Elo, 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 cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kondi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym materiale zajmiemy się żniwami rzepaku. Nie będą to jakieś mega duże żniwa, ponieważ w dzisiejszym odcinku mam do skoszenia tylko jedno pole. Jest to właśnie te pole przede mną i jak dobrze pamiętam, jest to odcinek 110, a w poprzednim odcinku 109 pokazywałem wam, w jaki sposób się naprawia maszyny. Jeśli nie obejrzeliście poprzedniego odcinka, to sobie go sprawdźcie, bo naprawdę był bardzo spoko. Oczywiście po tym odcinku go obejrzyjcie. Dobrze, moi drodzy, zaraz tutaj pójdę sobie do mojego kombajnu, bo on gdzieś tam chyba, o, tam jak widzicie jest. Taki piękny, to jest New Holland, jak dobrze pamiętam. I tak, te pole nie jest jakieś mega duże, takie jest, wydaje mi się, że idealne na ten taki jeden odcinek 13-minutowy, tak mi się wydaje, więc już sobie tutaj lecę do mojego kombajnu, po mój kombajn. Tu mam w ogóle owies, tam też mam jeszcze owies, jak widzicie, więc jeszcze się zastanowię, czy na przykład nie nagrać dwóch odcinków z jakichś tam żniw, bo tu mamy żniwa rzepaku, a tam by na przykład były żniwa owsa, ale to się jeszcze zobaczy. Tak wygląda mój New Holland. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o tym moim New Hollandzie, bo jest mega, mega duży. I jeszcze chciałbym was się spytać, jak oceniacie w tym dzisiejszym odcinku widoczność mnie, jakby wiecie, bo tutaj troszeczkę jest mocniejsze naświetlenie, więc może być też czasami tak, że te naświetlenie może być za mocne. Jakby co, to sorry, powiedzcie w komentarzu, tam wszystko będę odpisywał na wszystkie komentarze. Czekajcie, czy ja tu przyjadę w ogóle? O, dam radę, okej. No i to chciałem... O kurde. I to chciałem wam na pewno powiedzieć o tej tutaj moim naświetleniu. A tak poza tym, no to lecimy z tym całym odcinkiem. Zobaczymy, jak tutaj te pole wyjdzie, czy uda mi się w dzisiejszym odcinku skosić je całe. I tak to właśnie wygląda. Dobra, teraz tak, podjedziemy sobie z tej strony. Ogólnie, jak ja tutaj widzę, w ogóle ten New Holland jest tak potężny, on jest tak duży, taki drogi był. Wezmę sobie tutaj tę maszynę, bo to była maszyna do robienia tych... Do robienia... Nie pamiętam do czego. Tę maszynę używałem, gdy chciałem posiać ten marchew. Więc nie pamiętam już, jak dokładnie się ta maszyna nazywa, do robienia na R chyba. O kurde, wjechałem? Nie, nie wjechałem. Dobra. Do robienia... Nie pamiętam już, raczej sobie nie przypomnę niestety. Dobra. Szybko sobie tutaj zabierzemy to, żeby miał łatwiejszy dostęp. Dobra, cyk, bierzemy to i odjedziemy sobie tym. I ten dzisiejszy materiał będzie się głównie skupiał na tych żniwach, no bo Co w sumie innego mógłbym robić na żniwach niż kosić, więc w dzisiejszym materiale będziemy sobie kosić. Mam nadzieję, że mi się uda całe te pole skosić. I może jeszcze tutaj trochę wam opowiem o farmingu 25, bo chyba już mówiłem wam w poprzednim materiale, ale widziałem, że jakieś nowe rzeczy tam są z tym farmingiem, a jeszcze chciałem wam tutaj pokazać kilka innych rzeczy. Jak widzicie, patrzcie, tutaj już mam paszę, dałem wszystko moim krówkom, wszystko pięknie, ładnie wygląda, patrzcie na to. Znaczy już troszeczkę poszło, ale tak to wygląda na razie. Niedługo na pewno pojawi się materiał z sprzedaży mleka oraz tutaj z wywozu gnojówki, ale na to jeszcze jest czas, ale na pewno taki materiał będzie już w przyszłości, więc przygotujcie się, moi drodzy. Co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Że na pewno, o tutaj, dobra, że na pewno będę musiał jeszcze jakieś siano zrobić, bo tak szybko jak leci te siano i ogólnie trawa, to jest szok dla mnie, jak mam te krowy. Cały czas muszę mieć mnóstwo siana i trawy. Serio. Niewyobrażalnie szybko to leci. Dobra. I teraz tak, moi drodzy, klikamy sobie V i chyba wystarczy B. Czy ja tu jeszcze przypadkiem muszę dać jakby jaki rodzaj ja tutaj koszę, czy nie? Nie, dobra. V jest, klikamy sobie B. Czy coś jeszcze potrzebuję? X? A jak wygląda złożenie tego? Mogę... Aha, a kliknę X, to co się dzieje? A, czyli teraz jest złożony. Dobra. V, B i co, moi drodzy, lecimy, bo tutaj pokłosu słomy chyba nie ma, co nie? Tak, nie ma. Do rzepaku nie potrzebujemy pokłosu słomy. I teraz już wszystko wygląda pięknie. Nawet nie wiem, po co to sobie tutaj włączyłem, ale okej. Wejdźmy sobie do środeczka może, bo w środeczku ten widoczek jest totalnie lepszy. No, fajnie to wygląda ze środka. I tak. I tak to właśnie wygląda. Czy tu z tyłu coś widać? O, widać, jak tam rzepak leci. Jeszcze wam pokażę teraz przy okazji, jak wyglądam bez oświetlenia. Jakby dajcie znać, czy tak jest lepiej. Wydaje mi się, że tak jest troszeczkę gorzej, ale no posłucham się was oczywiście. Czy lepiej mieć... O, tak. Tak jestem trochę naświetlony, ale jestem z tej strony naświetlony, bo z tej jest trochę gorzej. Więc dajcie znać, bo jestem mega ciekawy. Dobra, lecimy sobie z tym wszystkim. Napiję się tutaj, jak widzicie, bo mam pyszny sok. Dobra, więc lecimy. Czy tu ładnie idzie? Ładnie idzie. Patrz, jak ładnie tu jeszcze lusterka wyglądają. O farmingu 25, czy coś takiego ciekawszego dzisiaj powiem?
Wydaje mi się, że powiem wam tylko tyle, że już raczej jakichś nowości w farmingu nie ujrzymy. Czy mam rację? Mam nadzieję, że nie, ale tak jak to z mojej perspektywy wygląda, raczej już to, co w farmingu ujrzeliśmy, czyli te wszystkie nowości, to raczej już jest tyle, ile zobaczymy już w premierze. Raczej nie dodadzą już czegoś nowszego, czegoś innego, tak mi się przynajmniej wydaje. Dajcie znać, co wy sądzicie, bo jakby pokazali całkiem dużo. Według mnie mogliby jeszcze coś innego pokazać, więcej jakichś nowości. No ale nie można mieć też wszystkiego, jakby w jednym farmingu też za dużo się nie może dziać. I dlatego wydaje mi się, że już więcej nowości nie będzie, bo jakby oni informowali nas tam, nie wiem, co 2 tygodnie, coś w tym stylu o jakichś tam nowych rzeczach, to jakby teraz już wydaje mi się, że już jest koniec z tym i że teraz tylko będzie jakieś tam czekanie, no prawie ten miesiąc do premiery jest, więc będziemy musieli czekać ten jeden miesiąc i później sobie zobaczymy, i później zobaczymy, bo może coś przed premierą od razu powiedzą, że coś dodali. Kto wie, kto wie, moi drodzy, jest to różnie i mam nadzieję, że się mylę z tym, że nie będzie jakichś nowości, bo jak każdy ten fan farminga, każdy by chciał, żeby było wiele nowości, wiele nowych rzeczy, jakieś nowe możliwości, nowa farma jakaś i w ogóle jakieś nowe mapy, no naprawdę, tyle ile można by było zrobić w takim farmingu, to jest ogrom różnych rzeczy, ogrom możliwości, ale to już zależy tylko od twórców, moi drodzy, jak to wszyscy wiemy. Dobra, podejdziemy sobie teraz tak. Jestem ciekawy, czy z takiego jednego pola będę miał, czy będę miał cały zbiornik. Dobra, lecimy dalej. Jak widzicie, takie zwykłe koszenie nie jest w ogóle skomplikowane, to jest czysta przyjemność, po prostu sobie lecicie i tyle. Nawet tak jak ja tu widzę, nic nie robię, a i tak się kosi, więc nawet tutaj pracownik nie jest potrzebny. Oczywiście jak chcecie robić coś innego, to wtedy pracownik jest potrzebny. Ale tak, to jest bardzo przyjemne i w ogóle nie jest jakieś skomplikowane. Patrzcie, jaka fajna animacja jest, widzicie to? Czy da się? Chyba da się, o. Jestem ciekawy, jak w ogóle będzie z nowymi animacjami. Może te nowe animacje będą jakieś fajniejsze, może zostaną te same. Może w jakichś tam różnych innych maszynach albo w różnych innych czynnościach będą jakieś nowe właśnie animacje. Możliwości jest wiele. Musimy poczekać i zobaczyć, bo może tutaj Giant Software nas jakoś zaskoczy, oczywiście pozytywnie. No i tak wyczekujemy sobie tej premiery. Dobra, tu sobie będę musiał to jeszcze skończyć tutaj do końca Te linie. O dobra, tak sobie zrobimy. Czy uda mi się tak normalnie to ogarnąć? Jeśli się obawiam o to, że ten... B, dobra, zmienimy sobie tak. Chyba będę musiał zrobić... Dobra, zrobię sobie tak, tyle. Bo już widzicie, jak tutaj jest tym polem, że stamtąd jest trochę ciężko się dostać do tego. Lecimy, moi drodzy, z tym wszystkim. Dobra. I tak to właśnie leci. Dobra, i teraz tak. Jaki może być następny odcinek? Jeśli macie jakieś sugestie, napiszcie oczywiście komentarz. Jakby była jakaś osoba, która by napisała tyle komentarzy, ile ja razy powiedziałem, żeby ktoś napisał komentarz, to chyba bym musiała mieć od takiej jednej osoby z 20 komentarzy pod jednym filmem. Tak mi się przynajmniej coś wydaje. O, sporo razy mówię, żebyście napisali komentarze. Ale to wiecie, jakaś interakcja musi być. Dobra, lecimy sobie tutaj już dalej z tym wszystkim. I zaraz takie pole nam się już skończy. I co? Następna rzecz, jaką tu będę chciał zrobić, to jest na pewno skoszenie tego owsa. Poza owsem tu już powoli rośnie mi marchewka. Marcheweczkę też będę musiał sobie niedługo pozbierać, ale na to jeszcze mamy troszeczkę czasu, więc to jeszcze zobaczymy. I z tą marchewką to jest ciekawy temat, bo czekajcie, to jestem sam ciekawy, bo tam na tej marchewce nie mogłem użyć chwastownika, mogłem tylko użyć sobie właśnie, no dobra, tak to wygląda, co nie? Spoko. Jak widzicie, chwasty takie małe pozostały, o takie właśnie, tylko że są szare, przez to, że ja użyłem zwykłego opryskiwacza z tym chwastobójczym płynem, jakoś tak to mogę nazwać, a nie używałem tego. Nie używałem chwastownika, bo nie mogłem po prostu, nie wiem czemu. Dajcie znać też w komentarzach, czemu nie mogę używać chwastownika. O co chodzi z tym chwastownikiem? Czy chwastownik na mnie się obraził? Czy to jest prawdopodobne, moi drodzy? Wydaje mi się, że nie. Ale okej. Lecimy sobie z tą całą resztą. Tutaj musimy sobie skosić to całe pole jeszcze. I tak to właśnie wygląda. Te całe żniwa, jak pięknie wyglądają. Ja pamiętam, jak kiedyś jeździłem na żniwa do dziadków. Jakie to było fajne, jakie to było miłe i teraz tak sobie tak nostalgicznie, tak powiem, tak, taka nostalgia od tego cały czas bije i wiecie, o co chodzi, że sobie pomyślicie o tym i że nawet fajnie by było wrócić do tego, co nie? Kurka wodna. Chciałbym wrócić do tego. Nostalgia top. Czy coś tu... A, bo tu jeszcze pewnie będę musiał zrobić dwa paski, więc sobie po prostu to ogarnę Czekajcie, wyłączyłem tutaj, z przykrością was oznajmuję. I zważywszy na to, że ten odcinek będzie miał no właśnie coś tam w okolicach tych 14 minut, to prawdopodobnie będzie to ostatni pasek, tak mi się przynajmniej wydaje. No całego pola nie skończę w tym jednym odcinku, niestety mi się nie uda. Ale co, moi drodzy, mam nadzieję, że... O, jest, ty jedziesz czy nie, gościu? Dobra, jedziesz. Mam nadzieję, że takie odcinki wam się podobają, bo jakby ja nie lubię widzieć, jak filmy są długie, jakieś mega długie i w większości ludzie pomijają te filmy albo w ogóle wchodzą, zobaczą coś i wychodzą. To też czasami wkurza. A ja tak patrzę na to z takiej perspektywy, że wolę mieć krótsze filmy, ale mieć jakiś tam dłuższy watch time, gdzie ten watch time i tak nie jest jakiś taki mega, mega długi. Chyba rozumiecie mnie, co nie? Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. I pamiętajcie, że moi drodzy... I mam... Kurde, wjechałem już. Dobra, ale mam full. Jak widzicie, patrzcie, jak fajnie mi się tu u góry otworzył ten mój zbiorniczek, co nie? Patrzcie, jaki duży jest. Jakby chcę mieć po prostu dłuższy watch time i wpadajcie jeszcze na streamy na Twitchu, bo są codziennie o godzinie 21. Tak to właśnie wygląda. Mam fulla tu już, jak widzicie, 14 500 i ja po prostu sobie to już wyładuję na moją przyczepę. No a w tym odcinku to by było na tyle po prostu, moi drodzy. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, życzę wam miłego dnia bądź miłej nocy, w zależności od którym oglądacie ten materiał. I widzimy się już w kolejnych odcinkach, czyli prawdopodobnie, nie wiem, w sobotę lub piątek. Więc trzymajcie się i do następnych materiałów. No to nara, nara, elo!